Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem oczywiście Greczukowski. Tak, i dawno nie było tego, no nie wiem, czy dawno, trochę nie było odcinków. I zobaczcie, no nie chciałem nagrywać, bo wcześniej miałem 400 subskrypcji, ale ktoś odjął mi subskrypcję. Miałem 399, w jednym momencie miałem 398, ale teraz to już jest lepiej. No i mam 401, więc postanowiłem nagrać ten film. Mam nadzieję, że nikt mi po złości nie odejmie tej subskrypcji, ale bardzo się cieszę, że mamy 400 subskrypcji. Może nagram jakiś specjal, napiszcie w komentarzu jaki. I oczywiście na razie zobaczcie, co udało nam się przez te 400 subskrypcji wbić. 81 562 wyświetlenia i 508 filmów. Więc no i dziękuję. Czekajcie, zobaczcie. Tego wczoraj subskrypcje, trochę subskrypcji było, no. Więc do widzenia, wczoraj tak dokładnie byłem. Do widzenia, nie, w poniedziałek. Nie, to przedwczoraj, więc dziękuję. Do widzenia, miłego dnia. Serdecznie żegnam was. Cześć.